Jesteśmy w tym momencie w drodze na Turbacz. Tak właśnie wyglądają góry porą zimową. Jak widać. Idziemy sobie dróżką. Ekipa jest z przodu. Czas zaplanowany przejścia to jest około sześciu godzin. Myślę, że w tym czasie powinniśmy dotrzeć. Po drodze mamy dwa schroniska, więc myślę, że na jednym z nich z pewnością możemy się zatrzymać, gdyby okazało się, że warunki atmosferyczne bardzo by się pogorszyły. Tu mamy naszego pierwszego podróżnika. Witaj, Rafale.
Witaj, Rafale.
Co u Ciebie słychać? Jaka pogoda? Jak Ci się podoba?
Rewelacyjnie.
Prawda? A co tam otwierasz takiego?
Co że się stało, kamracka brać?
Witaj, Wojciechu. My jako ci globtroterzy.
Zmienię, zmieniam buty na klapki, co?
Dokładnie, klapeczki. Jak widzicie tutaj,
Jest tak ciepło, słuchajcie, że trzeba się opalić.
zobaczcie, jak tutaj słoneczko ładnie rozpromienia nam te góry. Po prostu piknie, jakby to jeden z górali powiedział. Ekipa no niestety poleciała za, do przodu. Tak, tutaj.
Co to za wynalazki Jamesa Bonda?
Co to za wynalazki? No właśnie, raki widzę takie, jak gdyby część przynajmniej.
E, no, pełna profeska.
Proszę. A ja pomyślałem przez chwilę, że to jest pieszczoch, nie? <laughs>
Rafał, załóż czapkę. Rafał, wracaj do Łodzi, bo się wychorujesz. <laughs> I tak właśnie, kamraci, w roku dwa tysiące trzynastym podbijałem po raz drugi wzniesienie zwane Turbaczem. Rafał. Jest i nasz czerwony pigmej.
Yo, Wojtas! Jak jest? Jak jest, Wojtas? Zajebiście, nie?
Ale ty jesteś w kamerze teraz, w kadrze.
Słucham?
Nawijaj.
A ja już skończyłem teraz, no?
<laughs> Ja już skończyłem. Mi się wydaje, że dopiero zacząłeś.
Nie. Ja robię jako nadworny pięknej. Tak wolno,
<laughs> Nadworny pigmej.
Słuchaj, pozostali już tam czekają.
Dokładnie. Czekają na nas. Prawie doszliśmy do nich. <laughs> A co myśleliście, że na Turbacz? Nie, jeszcze nie.